Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Nasza codzienna gimnastyka. Wdech, wydech. Gimnastyka wiadomo, że jest bardzo ważna. Musimy się szczególnie w takim trudnym okresie, jakim jest koniec listopada, rozruszać. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i góra, i dół, i góra, i dół, góra, i dół. I rozpoczynamy rozgrzewkę od rozgrzania mięśni szyi. Ops. Głowa na bok, na ramię, rozluźniamy powoli poszczególne partie mięśni, zaczynając od mięśni szyjnych i karku. Łagodnie, własnym ciężarem. Barki opuszczone. Wyprost. Druga strona. Rozluźniamy. A teraz głowa w dół, mięśnie brzucha napięte, barki opuszczone. Rozluźniamy kark. Powoli unosimy głowę do pionów i odrzucamy ją do tyłu. Wyprost i powtarzamy. Głowa na bok, na ramię. Wyprost, druga strona. Wyprost. Pochylamy się do przodu. Pamiętamy o napiętych mięśniach brzucha i barkach opuszczonych. Wyprost i głowa do tyłu.
Wyprost. Rozluźniamy. No i wiadomo, teraz dbamy o owal twarzy. Przyciśnięte dłonie nad obojczykiem, w miejscu, gdzie przyczepione są mięśnie żuchwy do naszego ciała. Głowa w bok, do tyłu, broda wysoko. Chwilę wytrzymujemy. Przenosimy głowę na drugą stronę, do tyłu i broda wysoko. Kilka wdechów i wydechów. Jak chcemy, chcemy sobie tutaj wyrzeźbić twarz, to powtarzamy to ćwiczenie częściej i wytrzymujemy dłużej. A my na razie z powrotem i powtarzamy jeszcze raz ćwiczenie. Bok, tył, głowa i broda wysoko. Dociskamy. I przynajmniej pięć głębokich wdechów i wydechów. Druga strona jeszcze, powtórka. I rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Barki do przodu powoli. Pamiętamy o oddychaniu, nabieramy powietrze zawsze nosem, szczególnie przy ćwiczeniach wydychamy ustami. Zapas powietrza przy ćwiczeniach jest szczególnie ważny. I jeszcze raz przód, mocniej. I tył. A teraz przedramiona na wysokości barków i skręcamy w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Utrzymujemy. Powrót, lekko rozluźniamy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy.
I jeszcze raz, ostatni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy. Tył, przód, tył, przód i pajacyk. Raz, dwa, jeszcze głębiej, trzy, cztery i pięć. Rozluźniamy również nogi. Wdech, wydech, wdech, wydech. No i obręcz biodrowa konieczna. Przód, mocno odcinek lędźwiowy i tył. I rozluźniamy kręgosłup. Tył lędźwiowy, przód. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Dłonie mamy na przodzie ud i zjeżdżamy sobie powoli w dół. Raz, dwa, trzy. Plecy proste, jesteśmy przy kolanach. Wdech, wydech, jedziemy jeszcze niżej. Raz. W połowie goleni jesteśmy, próbujemy jeszcze niżej. Raz, cały czas plecy proste. Dwa, trzy, cztery, pięć. No mam nadzieję, że wszyscy dotarli do kostek. Wdech, wydech. Próbujemy jeszcze niżej, jak to da rady. Jedziemy w kierunku palców stóp. Raz, plecy proste, dwa, trzy, cztery, pięć. I przesuwamy sobie dłonie do przodu. Ta, cały czas trzymamy kolana proste i staramy się dobić dłońmi do nadgarstkami do maty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nogi w kolanach proste, rozciągamy tylną taśmę. Wracamy do palców stóp i łokieć kolano. I tu łokieć kolano. I jedna, pięć razy. Cztery, pięć. Dłonie na środek, tak? Sprawdzamy kolana wyprostowane, dobra, i do, dobijamy nadgarstkami do, staramy się dobić do maty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Wdech, wydech. Chwytamy za kostki nóg i łokieć na kolanie jednym i drugim i skręcamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz sobie siadamy w siadzie skrzyżnym.
Staramy się rozciągnąć kolana na boczki i pochylamy się raz na jednym kola, nad jednym kolanem, raz na drugim i coraz głębiej. Raz i dwa i raz i dwa. Siadamy prosto, dłonie mamy na mat, dłoń na e, macie przy biodrach i przechylamy się w stronę tej dłoni, druga ręka na, nad nami, rozciągamy sobie mięśnie żebrowe boczne. Coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej. I druga strona. I znowu coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej. Wytrzymujemy. Wracamy do pierwszej strony. Wytrzymanie. Wdech, wydech, druga strona. Coraz niżej. Tak. I druga strona, ostatni raz. I druga. A teraz kładziemy się na macie. Ręce do tyłu. Unosząc lekko głowę do przodu. Jeszcze raz tył i przód, tył. Mocno rozciągamy przód, tył i przód. Wdech, wydech. A teraz uniesiemy lekko głowę i trzepiemy sobie matę albo materac z obu stron. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Połóżmy się. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Góra. Klepiemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Opuszczamy głowę. Wdech, wydech. I jeszcze raz. Góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozluźnijmy sobie stawy skokowe.
Stopa zgięta, stopa wyprostowana pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Na boczki kółeczka. Dwa, trzy i do środka. Raz, dwa, trzy. A teraz dziesięć razy, ale tak, żeby ten ruch wychodził aż z biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, osiem, dziewięć i dziesięć. I kółeczka na boczki. I do środka. I rozluźniamy. Wdech i wydech. A teraz obydwie stopy wyprostowane, a potem zginamy palce i do przodu. Najpierw pięć razy. Raz. I do przodu. Dwa. Trzy. Cztery. I pięć. I rozluźniamy stopy na boki. I do środka. A teraz dziesięć razy obydwie stopy. No. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jesteśmy na półmetku. Dziewięć i dziesięć. I rozluźnienie na boki. I do środka. I rozluźniamy. Stawiamy sobie stopy na macie. Wdech, wydech. I lekko kręg po kręgu podnosimy biodra w bok, w górę. Nie za wysoko. Chwilę wytrzymujemy. I znowu kręg po kręgu opadamy sobie w dół. I rozluźniamy. I jeszcze raz. Kręg po kręgu góra. Wytrzymanie. I w dół. Kręg po kręgu, powoli, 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 powoli. I rozluźniamy. I wdech, i wydech. No, ostatni raz. Głowa oparta na macie, biodra w górę, kręg po kręgu jedziemy w górę. Wytrzymamy. I w dół.
Tak, zostają stopy na macie. My jesteśmy, umieszczamy dłonie w pasie i stopa zgięta, stopa wyprostowana. Potańczymy troszeczkę tak i zmiana. Pięta, palce, pięta, palce, pięta, palce, pięta, palce, pięta, palce. Wdech, wydech. Rozluźniamy i jeszcze raz. Może dziesięć razy. Pięta, palce, pięta, palce, pięta, palce, pięta, palce. I zatrzymujemy się. I wdech, i wydech. Unosimy sobie nogi w górę, tak żeby łydki były mniej więcej równoległe do poziomu maty. I naciskamy na kolana, bo żeby one doszły do siebie, ale one się nie poddają. Napinamy mięśnie pośladków, mięśnie wewnętrzne i mięśnie brzucha. Wytrzymujemy, wytrzymujemy, wytrzymujemy. Nie. Wdech, wydech, rozluźniamy. A teraz dłonie po wewnętrznych stronach kolan i odciągamy kolana, one się znowu nie poddają. Mięśnie brzucha i tak dalej napięte. Brzuch, pośladki wewnętrzne. Naciskamy, naciskamy, nie da rady. I rozluźniamy. Na zewnątrz kolana. Dociskamy kolana. Pamiętamy o napięciu na pośladkach, brzuchu i wewnętrznych. Wytrzymujemy. Rozluźniamy. Od wewnątrz. Rozluźniamy. Zewnętrzne części kolan. Dociśnięcie, rozluźnienie. I wewnętrzne. Rozsuwamy i rozluźniamy. I rowerek. Pięć razy pedałujemy do przodu i drugie. I jeszcze raz. Pięć rowerków do przodu i do tyłu.
Kładziemy sobie stopy na macie, dłonie podkładamy pod potylicę, rozsuwamy łokcie, tak żebyśmy kątem oka je widzieli i głowa do przodu, tak? Nie ciągniemy głowy dłońmi. Do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech do przodu i do, na boki. Rozluźniamy. Wdech, wydech i do przodu. I na boki. Kładziemy się, rozciągamy. Rozluźniamy sobie nogi. A teraz przekręćmy się na brzuch. Dłonie mamy przed sobą i wyżej, niżej, wyżej, niżej, wyżej, niżej, wyżej, niżej. Opieramy się na przedramionach teraz i lekko rozsuwając łokcie w bok, yy, unosimy, pochylamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I jeszcze raz. A teraz obydwie ręce na pośladki, z tyłu za sobą. Wdech, wydech i unosimy lekko głowę. Raz, dwa, trzy. Odpoczywamy. Raz, dwa, trzy. I jeszcze ostatni raz. Raz, dwa, trzy. Kładziemy się z powrotem na plecach.
Rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ręce, jedna ręka wyżej, druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczynek, wdech, wydech. Jeszcze raz, szybciej trochę, dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech i ostatni raz, dziesięć razy. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A teraz stopy mamy na macie i przechylamy je sobie raz na jedną stronę, raz na drugą. Raz, dwa, rozciągamy się, trzy, cztery i pięć. Wdech, wydech. Przeciągamy się do tyłu, do przodu, mocno rozciągamy się na całą długość. Ręce wzdłuż ciała i rozluźniamy się po ćwiczeniach. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Przeciągamy się. A teraz jedna stopa na macie. Skręcamy biodra w bok, podpierając jedną ręką, siadamy w siadzie skrzyżnym i rozluźnijmy jeszcze sobie na zakończenie mięśnie piersiowe. Jesteśmy w siadzie skrzyżnym, ręce na wysokości barków i łokieć do łokcia. Raz, dwa, trzy, Cztery, pięć, wdech, wydech. A teraz szybciej, dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech. I ostatni raz, super szybko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No tośmy się troszeczkę rozruszali po takich sennych ćwiczeniach. Wdech, wydech, wyciszamy troszeczkę oddech. Wdech, wydech, rozkładamy ręce w bok, z wdechem w górę. Rozciągnijmy jeszcze kręgosłup i z wydechem opuszczamy dłonie na serce i do następnych ćwiczeń. Miłego dnia. Do widzenia.